To jest, moi kochani, muchomor czerwonawy. Takie charakterystyczne krostki, ale takie bardziej ciemniejsze, różowawe. Mogą być do pomarańczowych różowawe. Tak, kapelusz jasnobrązowy i charakterystyczny bulwiasty, ale bez tak zwanej błonki pochwy. Korzeń. O, tu dobrze widać. Bo ma taki bruzdkowany też pierścień. Potem od razu widać. Muchomor plamisty nie ma, a ten właśnie muchomor czerwonawy, o. Charakterystyczny, bruzdkowany mocno pierścień. To jest znak bardzo rozpoznawczy. No i oczywiście zakończony bulwiasty trzon, ale bez tej błonki. Bez takiej, bez skarpety czy błonki. I tutaj on później będzie... O, on później czerwienieje, taki się tu później różowawy robi. Muchomor czerwony. W sumie jadalny grzyb, tylko go jeszcze nie jedliśmy, ale można go jeść. Tego grzyba można jeść. Co tam masz?
Babcia mi
Ale ty to muchomorów nazbierałaś, ja się
Ale babcia mi dała.
To te czerwonawe są jadalne, czerwonawe są jadalne.
No czerwonawy.
A, czerwonawego przyniosła.
No.
Ten jest jadalny.
Zobacz, tam jeszcze jest pidzie.
Ale daj mi go do koszyka.
Dobra, zaraz.
Tam jest.
O, tutaj bardzo dobrze to widać. Muchomor czerwonawy. Od jasnobrązowego do ciemnobrązowego taki kapelusz. Z odcieniami takie, no jasnobrązowy do ciemnobrązowy i takie krostki. Ale nie jak u muchomora plamistego, że takie białe, tylko bardziej takie różowawe, mogą do pomarańczowych, takie po prostu ciemniejsze. Ciemniejsze ma te krostki. Bardziej różowawe. No i tu charakterystyczna sprawa. Mocno bruzdkowany pierścień. Charakterystyczny, prążkowany bardzo mocno. Bardzo wyraziście to widać. Muchomor plamisty tego nie ma. Muchomor twardawy jadalny też to ma. Ale muchomor plamisty tego oczywiście nie ma. Mocno, bardzo mocno bruzdkowany pierścień. I tutaj oczywiście bulwiaste zakończenie, ale bez błonki, bez pochwy, bez żadnej skarpety. Po prostu bulwiasto zakończony trzon. I on później po przełamaniu też w niektórych miejscach po jakimś czasie różowieje. Tutaj go można przełamać i on po jakimś czasie później będzie, od razu nie, ale będzie taki czerwonawy, dlatego nazwa czerwieniejący. Taki będzie, o, już się tu robi takie różowawe. Będzie to kolor taki różowawy, czerwony. To są tak charakterystyczne rzeczy, że i dlatego to właśnie jest muchomor czerwieniejący. No i bruzdkowany właśnie, mocno prążkowany ten pierścień. Widać te prążki bardzo wyraziście. Wizualnie też jest nieco podobne, ale muchomor plamisty inaczej wygląda. To jest muchomor czerwieniejący. Smaczny jadalny grzyb. Chociaż akurat go nie jadłem, ale wiem, że to jest ten grzyb na pewno. Trzeba będzie go skosztować. Oczywiście nikt nie zachęca, żeby muchomorów jeść, ale to jest na pewno muchomor czerwieniejący, jadalny grzyb. Wszystkie charakterystyczne cechy się zgadzają. Dzięki.